Hej wszystkim! Dzisiaj chyba bardzo wyczekiwany przez Was film, bo pytacie się mnie pod każdym odcinkiem, kiedy będzie rysowanie prac widzów. I zawsze jest co 2 miesiące pod koniec miesiąca, czyli teraz mamy pod koniec lutego, kolejny odcinek będzie pod koniec kwietnia. Tak na sam początek chciałam Wam tylko przypomnieć i dzisiaj zabieramy się za temat znaki zodiaku. Jestem już bardzo ciekawa, jakie rysunki mi na dzisiaj przygotowaliście i oczywiście wybiorę jak zwykle 4, które odtworzę w dzisiejszym odcinku. Jeśli Wasz rysunek się tutaj nie znajdzie, to możecie też poczekać do końca filmu, bo tam pokazuję również inne rysunki, które mi przesyłaliście. I na koniec również powiem Wam, jaki temat będzie na kolejny odcinek. <laughs> Dobra, trochę się zagmatwałam, ale mam nadzieję, że rozumiecie. Jeżeli nie, to oczywiście wszystko będzie w opisie. Pierwszą pracę, którą będę dzisiaj odtwarzać, dostałam od Zuzi i chciałam Wam na sam początek, jeszcze zanim przejdę do czytania i mówienia Wam o rysunkach, powiedzieć, że mój tablet odmawia posłuszeństwa, <laughs> dlatego że nagrywam sobie na nim ekran i on nie chce czasami załapać i później się skapnę dopiero po jakimś czasie, że nie nagrywa, bo tego niestety nie widzę. No i będziecie mieć fragmenty w różnych opcjach. Będzie nagrywana z programu, bo się akurat automatycznie nagrywa, albo nagrywaną z ekranu, więc no, tak będziemy przeskakiwać. Bardzo cieszę się, że w Procreate jest właśnie ta opcja, że automatycznie może nagrywać mi timelapsa, więc tu akurat jest duży plus dla Procreate'a, wielki minus dla mojego tabletu. No dobra, po przydługawym wstępie możemy przejść już do czytania e-maila od Zuzi. Cześć, mam na imię Zuzia i mam 18 lat. Od pewnego czasu tworzę rysunki na iPadzie w Procreate. Teraz próbuję sił w Twojej serii. Oto opowieść o mojej pracy. Historia zaczyna się dnia 19 marca 1999 roku. Tej nocy na niebie widniał księżyc w pełni. Pewna wróżka imieniem Salma postanowiła doskonalić swoje techniki horoskopowe. W starej księdze, którą odziedziczyła po prababce, wyczytała sposób na dokładniejsze horoskopy. Potrzebne były jej mały kociołek, liść mięty, kora z uschniętych patyków oraz kropelka krwi. Żeby sposób działał, księżyc musiał być w pełni. Salma nie do końca wierzyła, aby sposób opisany w księdze sprzed 100 lat miał jakkolwiek wpłynąć na polepszenie jej techniki. Ale wszystko, co potrzebne, posiadała, więc postanowiła spróbować. Do kociołka wrzuciła liść mięty, trochę suchej kory oraz ukuła się w palec, by zebrać kropelkę krwi. Kociołek zakryła szmatką i zostawiła na noc. Rano poszła zobaczyć, co z kociołkiem, nastawiając się, że zapewne nic się nie wydarzyło. Zdziwiła się, gdy zobaczyła rozbity kociołek, rozerwaną szmatkę oraz otwarte na szeroko okno. Z tego tajemniczego zaklęcia powstała dziewczyna. Dokładniej był to znak zodiaku odpowiadający dniu, w którym zaklęcie zostało wykonane.
Dziewczyna nosiła imię Pisces. I tu ode mnie mały komentarz, mam nadzieję, że dobrze przeczytałam, jeżeli nie, to <laughs> napisz mi w komentarzu. Dalej historia. Była w wieku nastoletnim, jednakże jej wygląd różnił się bardzo od zwykłych nastolatek. Jej ciało, włosy, usta oraz oko posiadało odcień wręcz szary. A dlaczego tylko jedno oko było szare? Otóż po prawej stronie jej twarzy widoczne było błękitne przebarwienie, które przechodziło przez jej oko, co wpłynęło na jego kolor. Było oceaniczne, błękitne. Można było zobaczyć w nim odbicie wody, a same jej oczy były zaczerwienione. Pisces starała się nie odróżniać tak od reszty, jednak z jej wyjątkowym wyglądem nie było to proste. Postanowiła zaszyć się gdzieś daleko od miejsca, w którym aktualnie przebywa. Kto wie, może spotka po drodze więcej ludzkich znaków zodiaku. Znak zodiaku ryby. Bardzo dziękuję, Zuzia, za Twoje zgłoszenie. Bardzo też przypadło mi do gustu ze względu na tę historię, do tego super rysunek. Bardzo fajnie wszystko wymyśliłaś. I w sumie ta postać nie jest aż tak bardzo oczywista, kiedy na nią patrzymy na pierwszy rzut oka. Nie przypomina ryb, ale jeżeli zagłębimy się w historię, no to możemy jednak to dojrzeć. No i na swojej wersji również dorysowałam dosyć dużo wody. No i też bardzo spodobały mi się te bąbelki wokół jej twarzy. Kolejna ilustracja, którą będę dzisiaj odtwarzać, jest od KlAudii i zostawiła bardzo krótki e-mail, więc no szybko Wam to przeczytam. Hejo, jestem Klaudia, mam 14 lat, rysuję praktycznie od zawsze. Tu historia mojej OC, OC, <laughs> czy jak tu to przeczytać. Lia to śmiertelna bogini, pochodzi z wymiaru, w którym znaki zodiaku walczą ze sobą. Są różne klany, Lia jest w klanie Skorpiona. Umie czarować ze względu na to, że jest boginią. Jedyną w tym wymiarze. Nie wiadomo jak powstała, po prostu jest, obudziła się w wieku 17 lat ludzkich na pustyni. Tam uratowała ją Li z klanu Skorpionów, ale to inna historia. Lia z wdzięczności dołączyła do klanu Skorpionów i dzielnie walczy u boku Li. Przepraszam, że historia może być trochę niespójna. No ciężko mi się czytało, mam nadzieję, że dobrze to zrobiłam, bo nie widziałam żadnych znaków, znaczy widziałam kilka znaków interpunkcyjnych, ale większość się ze sobą jakby zlewała, więc <laughs> daj znać, czy dobrze przeczytałam historię. I mamy też do KlAudii TikToka, YouTube'a i Instagrama, więc zostawię Wam na dole w opisie, jeśli chcielibyście zobaczyć, jakie rysunki tworzy. I teraz dodam od siebie, że kiedy po raz pierwszy spojrzałam na tę pracę, wiedziałam, że muszę ją narysować, bo tak ona mi przypadła do gustu, mimo tego, że mamy dosyć krótki opis, I niekoniecznie wiem do końca, o co chodzi. To ta postać jest taka urocza, ma przepiękną fryzurę, bardzo ładny ubiór. To mnie zdecydowanie przekonało do przerysowania Twojej pracy i bardzo Ci dziękuję oczywiście za maila i zgłoszenie. Na pewno wiem, że z tyłu na oryginale jest jeszcze właśnie taki lekko zarysowany jakby ogon skorpiona, ale ja tego nie zrobiłam, bo w sumie nie wiedziałam, czy to jest tak po prostu dla dekoracji, czy to jest element postaci. Dlatego ja bardzo lubię, kiedy piszecie mi, jak wygląda postać, co ma na sobie i tak dalej, żebym wiedziała, co uwzględnić. Czasami też ciężko jest zobaczyć, jakie są kolory, więc super, jeżeli rozbudujecie trochę bardziej opis. Nie musi być to właśnie historia jakaś mega wymyślona, tylko nawet wystarczy, jeżeli opiszecie mi postać. Ale powiem Ci, Klaudia, że naprawdę piękna stylistyka pracy, taka czysta i sylwetka przepięknie wygląda. I kolejna już trzecia praca w tym odcinku. Dostałam ją od Mai i tu mamy trochę dłuższy opis, więc szybko przejdę do przeczytania go. Hej, jestem Maja, mam 13 lat. Ogółem od jakiegoś czasu jesteś dla mnie ogromną inspiracją, a szczególnie seria z rysowaniem prac widzów mi się podoba, więc postanowiłam przesłać moją pracę, która przedstawia interpretację koziorożca w wersji ludzkiej. Oczywiście z krótką historią postaci, którą postanowiłam Ci napisać w formie legendy o tym, jak powstał świat. Jest to mój wymysł. Widzę, że tutaj takie małe anegdotki, więc też Wam przeczytam pokrótce. Rysunkiem bardziej zaczęłam się interesować trochę ponad 7 miesięcy temu, więc proszę przymknij oko na wszystkie błędy i niedociągnięcia. W dodatku nigdy nie uważałam się za osobę dobrze piszącą, więc moje krótkie opowiadanko pozostawia wiele do życzenia. Mam nadzieję, że moja postać się spodoba, że wykorzystasz ją w odcinku. Praca została wykonana w aplikacji Procreate. No Maja, ja nie wiem, czy od 7 miesięcy i taki piękny rysunek mi przesłałaś, no ale dobra, przechodzę dalej. Na początku było bezkresne morze, a świat, jaki znamy, nie istniał. Tylko ocean bez dna oraz bez końca pokrywał cały wszechświat. Zapewne niezmącona niczym woda przez wieczność trwałyby w bezruchu, ale z nicości wyłoniło się 12 boskich istot o ogromnej mocy, sile oraz inteligencji. Później zostały nazwane zodiakami. Spojrzały na siebie i zrozumiały, po co zostały powołane do życia.
Miały zostać twórcami nowego świata. Przez pierwsze dni po narodzeniu istoty rozmawiały o tym, jak będzie wyglądał świat oraz o tym, jakie stworzenia będą go zamieszkiwać. Stwierdziły, że świat nie może być zbyt idealny, ponieważ to w niedoskonałości kryje się prawdziwe piękno. Po długich obradach w końcu zabrały się za tworzenie. Najpierw stworzyły dno i koniec dotychczas bezkresnego oceanu. Nad nim rozpuściły powietrze. Później wzniosły lądy i wyspy, na których wzrosły rozmaite rośliny. Stworzyły zwierzęta, ich hierarchię, by łańcuch pokarmowy odpowiednio działał. Na sam koniec powołały do życia istoty najbardziej przypominające je same – ludzi. Dały im większą od innych zwierząt inteligencję i odtąd czuwały nad ich losem. Teraz parę słów o samym wyglądzie postaci, czyli koziorożcu. Oczywiście umieściłam na jej głowie rogi, przecież koziorożec jako zwierzę też je ma, choć mocno się one różnią od tych moich. Na ich końcach wiszą ala kolczyki w kształcie Saturna. To właśnie żółty posiadacz pierścieni czuwa nad osobami urodzonymi pod tym znakiem. Na jej czole wisi też biżuteria, kryształy w kolorze niebieskim. Ostatnim akcesorium jest naszyjnik na jej szyi, także jest niebieski. Poszalałam z tym kolorem. Jej włosy mają ten sam kolor, są proste i rozpuszczone, za to skóra jest lekko żółtawa. Postać nie ma makijażu i to by było na tyle. No dobra, Maja, tak jak wspominałam, nie wiem, jak ty to zrobiłaś, że taki piękny rysunek od 7 miesięcy, no super, ja jestem mega zachwycona. Tak mi przypadło do gustu, że musiałam zrobić swoją wersję. Moja jest trochę bardziej kolorowa, bo tutaj mamy takie szarości, tak bardzo ciemno. Chciałam dodać trochę życia, szczególnie kiedy napisałaś, że dużo tutaj jest niebieskiego. A właśnie na twojej pracy widzę głównie przewagę szarości, chyba że jest to jakieś złudzenie. Wiecie, czasami się wydaje, że jeżeli koło jakiegoś koloru jest inny, to on ma od razu inny odcień. Musiałam się też powstrzymać, żeby nie zrobić jej makijażu, bo bardzo lubię malować oczy, robić jakiś inny kolor ust, ale chciałam, tak jak Maja mi napisała, że nie ma makijażu, nie robić jej tego. No i co, bardzo dziękuję Mai za przesłanie mi pracy i lecimy do kolejnej. Ostatnia na dzisiaj praca jest od Kamila, czyli mamy jednego rodzynka w naszym odcinku i czytam Wam już, co mi napisał, bo jest dosyć ciekawie. Hej Sami, mam na imię Kamil. Postać, którą narysowałem, ma na imię Nun. Dawno, dawno temu istoty magiczne żyły w zgodzie z ludźmi. Ludzie dzielili się z nimi swoimi plonami, w zamian magiczne stworzenia uczyły ich alchemii, czytania z gwiazd i życia zgodnie z naturą.
Raz w tygodniu spotykali się na dziedzińcu, wspólnie bawili i tańczyli wokół ogromnego ogniska, które dzięki gwiezdnemu piaskowi zmieniało kolory, a jego iskry tańczyły, powiewając w powietrzu wraz z nimi. Niestety ta szczególna więź wiążąca ludzi i magiczne stworzenia nie podobała się szlachcicom, którzy bali się, że ta niesamowita moc, którą oni posiadają, zostanie użyta przeciwko ludziom. Wprowadzili bunt w swojej wiosce. Ogłosili, że Kalcjusz, najważniejszy ze szlachciców w wiosce, został zaatakowany przez magiczne istoty. Miejscowa ludność postanowiła wygnać wszystkie stwory jak najdalej od miasta. Zabrali ze sobą widły i pochodnie, udali się do ich wioski. Przestraszone stworzenia, widząc wrogo nastawionych ludzi, uciekały ile sił do lasu, jednak na próżno. Szlachcice podpalili lasek i większość stworzeń zginęła. Kilkorgu udało się jednak ukryć na nocnym niebie w postaci gwiazdozbiorów. Mieli ogromny żal do ludzi, że takich potraktowali, więc postanowili się przenieść na zawsze do galaktyki i osiedlić się tam. Ludność, gdy ujrzała Kalcjusza całego zdrowego, zrozumiała, że to był tylko zwykły przekręt i skrzywdzili osoby niewinne, które tak kochali. Z racji, że nie mogli nic już zrobić, by wrócili na ziemię, poeci pisali o nich legendy. Babcie opowiadały wnukom na dobranoc historie o magicznych stworzeniach. Malarze malowali z nimi obrazy, a astrolodzy dzięki naukom, jakie im zaoferowali, obserwowali ich gwiazdozbiory, licząc na znak, że ich zły uczynek zostanie kiedyś wybaczony. Tak oto powstały znaki zodiaku. Mój rysunek przedstawia istotę z najbardziej wymarłego gatunku, Aquarius. Zamieszkują gwiezdne wodospady i dbają o wodę na ziemi. Każdy Aquarius posiada magiczną wazę, z której wydobywa się czysta, krystaliczna woda z podwodnymi skarbami. Nun ma długie, falowane włosy przypominające fale oceanu. Na jego ciele znajdują się różne perły i mieniące się kamienie. Jak na chłopaka ma bardzo dziewczęcą urodę, ale jest to normalne dla gatunku Aquarius. Jest poszukiwaczem. Uwielbia pływać w jeziorach, morzach, szukając różnych skarbów. Mam nadzieję, że zarówno postać, jak i historia Ci się spodoba. Mogłabyś mi dać jakieś rady, nad czym powinienem popracować w rysunku digitalowym? Dopiero zaczynam i jest to moja pierwsza pełna ilustracja. Zostawił również do siebie Instagram, więc jak zawsze będzie na dole w opisie. Dziękuję Ci bardzo, Kamil, za zgłoszenie i powiem szczerze, że patrząc na Twój rysunek nie powiedziałabym, że dopiero zaczynasz w rysunku digitalowym, bo tak bardzo przyciąga uwagę, jest tutaj tyle szczegółów, że nie wiadomo na co patrzeć.
Więc kurczę, jeżeli miałabym się, nie wiem, do czegoś doczepiać, w ogóle nie wiem, jaki efekt chciałeś osiągnąć, więc fajnie jest też pisać, co chcieliście uzyskać, jeżeli prosicie mnie o jakąś poradę. To może właśnie skupienie uwagi na jakimś danym obszarze, ale też taka ilustracja, jaką tutaj zrobiłeś, ma swój urok. Niektóre kreski może wydają się być chaotyczne, ale mi się jak najbardziej to wszystko podoba. Właśnie tak jak mówiłam, zależy, jaki efekt chciałeś osiągnąć, więc ciężko mi tutaj coś doradzić. W dzisiejszym odcinku to jeszcze nie wszystko, bo tutaj możecie zobaczyć, jakie rysunki przesyłaliście mi również do tego odcinka. Nie jestem w stanie umieścić ich wszystkich, bo jest ich dosyć dużo, a odcinek trwałby naprawdę mega, mega długo. Także możecie zobaczyć tutaj między innymi może jest Wasza ilustracja. Oczywiście wszystkim bardzo dziękuję za branie udziału. No i teraz przyszła pora na ogłoszenie Wam kolejnego tematu do odcinka, który pojawi się, tak jak Wam mówiłam na samym początku, pod koniec kwietnia tego roku. I uwaga, będą to drzewa. Nie bez powodu ubrałam się dzisiaj na brązowo. <laughs> Także prosiłabym Was o wysyłanie mi swoich prac w tematyce drzewa, żeby była to jakaś Wasza wymyślona postać. Oczywiście wszystkie szczegóły macie na dole w opisie, gdzie wysyłać, co napisać i tak dalej. Ja zapraszam Was jeszcze na mojego Instagrama i TikToka, gdzie pojawiają się również inne rysunki niż widzicie tutaj na YouTubie. No a my widzimy się już w kolejnym odcinku w środę o 15 i w sobotę o 9, więc do zobaczenia i pa!